Radość nie miała końca. Witam wszystkich i oznajmiam, iż to już koniec zmagań w Lidze Mistrzów. Jeśli ktoś nie rozpoznał, to ten w żółtej czapeczce, to Tomix w czerwonej, Smolucha w pomarańczowej, Karol Pomarańcza. Ta trójka graczy zasługuje na wielkie uznanie, rozegrali najwięcej spotkań ze wszystkich, doszli najdalej w lidze można było zajść, i mimo że jeden tylko mógł wygrać, pada to wielkie słowa uznania dla całej trójki. Bardzo ciężko było się skontaktować z zawodnikami przed tym finałem, ale na szczęście za pośrednictwem japońskiej telewizji po jednym z treningów udało nam się zdobyć wypowiedź Smolucha przed samym finałem. Zobaczmy i posłuchajmy, jaki trud wkładał w tę rozgrywki i co powiedział przed ostatnim meczem.
Więc co do tura z mojej perspektywy. W fazie Division grałem drużyną Spartaka Moskwa. Z początku krzywo patrzyłem na ten team, chyba dwóch zawodników miało tam celność strzału 16, za to kopyto miał każdy podstawowy gracz, czyli moc uderzenia 17. Podeszło to jak się okazało po to jak gram, nigdy nie stroniłem od strzałów z dystansu. W przypadku Spartaka okazało się, że z tą celnością nie jest aż tak źle jak mogło się wydawać. Zdobyłem mnóstwo goli zza pola karnego i dość gładko awansowałem do Ligi Mistrzów. Tu wiadomo nierówność teamów, im jesteś lepszy, tym będziesz miał ciężej. Wylosowałem bardzo dobry zespół Lyon. Benzema, Juninho i wszystko jasne. Na tych dwóch graczach opiera się moja gra tym zespołem. Juninho potrafi strzelić bramkę z makabrycznych miejsc. Co do finału i zaskoczenia, no to jak mieć farta to na całość. Do półfinału dotarłem o własnych siłach, zresztą tu po raz kolejny szczęście. Mogłem trafić na to Tomiksa Czarnego czy też Karola Pomarańcza, a trafiałem na graczy no jednak powiedzmy sobie szczerze z niższej niż wyżej wymienieni półki. W półfinale miałem grać z Inusem, jednak okazało się, że życie to penis, jeden ban wszystko zmienił. Finał mam praktycznie za darmo, drugie miejsce w oficjalnym turze, teoretycznie ciągle co najmniej drugie. Fajny prezent na święta. Największy mój sukces, bez względu na wynik finału i zawsze będę bardzo pozytywnie wspominał tego tura.
Przed finałem możesz życzyć mi, żeby Totomix nagle okazał się mieć 12 kont na forum i Karol Pomarańcza, mój anioł stróż 12 godzin przed meczem dał mu bana, od się nagadałem, koniec.
Nie było łatwo, ale nikt nie mówił, że będzie łatwo. Tak to jest, jak się chce walczyć o najwyższe trofea, to poświęcenie nie zna granic. Przepraszamy za te krzaki podczas wypowiedzi Smolucha, ale Japońcy nam taki materiał tylko udostępnili. A teraz zapraszam na relację Mariana GKS, który to był na meczu finałowym i na gorąco po spotkaniu zrelacjonował nam to wydarzenie. Zapraszam.
Co zrobił Janas? Co zrobił Janas? Co Janas nam zrobił? Co zrobił Janas? Co Janas nam zrobił? Co Janas?
Dzień dobry, chciałbym powiedzieć, że takiego finału to ja w życiu nie widziałem, może dlatego, że to był mój pierwszy, jaki oglądałem. To nie był finał jednostronny, jakiego wszyscy się spodziewaliśmy, ale bardzo było czuć w powietrzu niespodziankę, jaką szykował nam Smoluch. Gra toczyła się akcja za akcję, cios za cios. Pierwsza połowa zakończyła się lekką przewagą Smolucha, który lepiej rozgrywał akcję i oddał więcej strzałów na bramkę. Z początkiem drugiej połowy zaatakował Totomix i on miał więcej do powiedzenia, ale nie na długo do gry wraca Smoluch i on ma parę sytuacji. Akcje kończą się w okolicach pola karnego i z końcem drugiej połowy gra toczy się tylko w środku pola. No i pierwsza część dogrywki to totalna dominacja Dominatora, Totomix, który demoluje przeciwników, grając perfekcyjnie sklepki, ale w tej części nic się nie zmienia, wynik 0-0. Druga część dogrywki ponowna dominacja Totomixa, lecz już nie taka duża. W 107 minucie świat Smolucha staje na głowie, piękny rajd Dominatora, strzał i mamy gol na 1-0. Wszyscy myśleli, że w końcu Smoluch zaatakuje w tej części dogrywki, lecz to były tylko złudzenia. Totomix mógł jeszcze zdobyć drugą bramkę, lecz bramkarz był wtedy w świetnej formie i wyciągał po kolei wszystkie sytuacje, jakie miał Dominator. Serdecznie gratuluję ja i cała moja rodzina Totomixowi za spektakl, jakiego nigdy nie widzieliśmy, ale także Smoluchowi za pokaz fantastycznego futbolu, jaki nam zafundował. Trochę szczęścia i on mógł cieszyć się ze zwycięstwa, ale jak brzmi znane przysłowie, szczęście sprzyja lepszym.
Co zrobił Janas? Co zrobił Janas? Co Janas nam zrobił? Co zrobił Janas? Co Janas nam zrobił? Co Janas?
Zapewniam, że wszystko dzieje się naprawdę mocarni. Skandynawowie pokazali, na co ich stać. Aalborg na stałe zapisał się w historii rozgrywek organizowanych przez WEOL i okrył się wieczną chwałą. Dla mnie zawsze celem jest finał i wygrana całego turnieju. Po prostu tym razem miało być nieco trudniej. Podzielam tą opinię, iż ten turniej to prawdziwy maraton i przesiew był drakoński, nawet jak słabe uszy jakoś się przyśliznęli, to nie wyszli oni ze swoich grup już w Lidze Mistrzów. Zresztą tak jest w każdym turnieju, że w fazie pucharowej ciężko szukać słabych graczy, ale dla mnie to właśnie w fazie pucharowej rozpoczyna się każdy turniej, bo rozgrywki grupowe jakoś ostatnio mnie nie rajcują.
To już mój trzeci pad zdobyty na WEOL z otwarciem hurtowni, jeszcze się wstrzymam, ale jak pojawi się więcej turniejów z nagrodami w postaci pada, to będę musiał o tym pomyśleć. Domownicy dowiedzieli się tylko o tym, że wygrałem w internecie pada, czyli zarobiłem jakieś 60 zł, reszta ich nie interesuje, a przy okazji ja nie jestem zbyt wylewny i ani publicznie nie płaczę, ani skaczę z radości po wygranych albo przegranych meczach. Ze wszystkim, co związane z WEOL, radzę sobie sam. Dowiedziałem się również nieoficjalnie, że oprócz pada udało mi się wygrać typer prowadzony przy turnieju, co równa się pojawieniem kolejnych 50 zł na moim koncie bankowym. Nie ma co, obłowiłem się jak trza, oby więcej takich turniejów. Pozdrawiam przy okazji. Na początku chciałbym pogratulować Totomixowi wygranej, od początku był dla mnie faworytem i na pewno zasłużenie zdobywa pada. Gratulacje też należą się Smoluchowi, który naprawdę do końca dzielnie walczył, jednak czegoś zabrakło. Podziękowania za świetne prowadzenie grup należą się Bartoszowi, który też zostanie wynagrodzony. Nie można też zapomnieć o wiceliderze tej klasyfikacji Liseksie, który odwalił świetną robotę graficzną. Jednak zabrakło chęci do pisania podsumowań, ale grupy były naprawdę prowadzone na wysokim poziomie. I wreszcie nasi obstawiacze. Zwycięzcą WEOLBET Extra zostaje Totomix, na pewno ten turniej może on uznać za bardzo udany, rzadko się zdarza zdobyć dwie nagrody w jednym turze. Jak widać, oprócz grania potrafi też dobrze typować. Teraz już bardziej podziękowania za organizację. Na początku chcę podziękować naszemu nowemu grafikowi Bodziowi 89 RDK, wykonał on dla nas świetną robotę, za co bardzo dziękujemy. Nie można też zapomnieć o Marianie GKS, który spędził ze mną niejedną godzinę przy liczeniu WEOLBETA. Był zawsze, gdy potrzebowałem pomocy, za co mu dziękuję. No i nasz świetny kristo2323, który robił podsumowania po każdej fazie turnieju. Bardzo dziękujemy Ci za wkład, który włożyłeś w nasz turniej, naprawdę odwaliłeś świetną robotę. Na koniec podziękowania należą się kilku osobom, po pierwsze Adam.zip, za zrobienie kompilki z naszego tura, także wielkie dzięki dla Godlo i Nowax Isa wszystkim, którzy nam pomagali w losowaniach, oraz wszystkim pozostałym namiestnikom. Jeśli kogoś pominęliśmy, to proszę się zgłosić na moje GG po odbiór flaszki. Myślę, że turniej można uznać za udany, my ze swojej strony robiliśmy wszystko, aby tak było. To do zobaczenia w następnym turze naszej organizacji.
Nic dodać, nic ująć, organizator to wszystko pięknie objął i zakończył te rozgrywki, bardzo udane bez dwóch zdań. Przyłączamy się do gratulacji dla pierwszej trójki w Lidze Mistrzów Totomix, Smoluch i Karol, wielkie graty dla Was. To już ostatnie wydanie naszego studia, jak było to już sami musicie ocenić, nie pozostaje nic innego jak oczekiwać na kolejne takie turnieje. Wszystkiego najlepszego w nowym roku. Do widzenia.
To już jest koniec, nie ma już nic. Jesteśmy wolni, możemy iść. To już jest koniec, możemy iść. Jesteśmy wolni, bo nie ma już nic, nie ma już nic, nic, nic.
To jeścio ci pokażu, zobaczysz, ja ci jeścio pokażu.